Nieumarli nie wiedzą, co to zmęczenie. Nie zdołamy im umknąć.
Widzisz, lordzie Archimondzie? Nie musimy obawiać się nocnych elfów. Plaga może...
Archimond. Po dziesięciu tysiącach lat. Jak to możliwe?
Ha, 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 ha. Legion powrócił, aby pochłonąć ten świat. I tym razem wasza żałosna rasa nam w tym nie przeszkodzi. Głupcy! Pozwoliliście jej uciec! Znajdźcie ją i zabijcie.
Nadszedł dzień, którego tak bardzo się obawialiśmy. Płonący Legion powrócił. Muszę przeprawić się przez rzekę i ostrzec mojej siostry, nim będzie za późno. Niech się stanie wola bogini.
Te przeklęte nocne elfy nie mogą nam się wymknąć. Lord Archimond żąda, by je znaleziono.
Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. Muszę uważać, by mnie nie spostrzeżono. W imię Eluny. Niech się stanie wola
Lord Archimond żąda, byśmy splugawili ten las. I tak też uczynimy.
Niech tak będzie. Bogini wzywa. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Niech tak będzie. Enduliretat. Natychmiast. Natychmiast. W imię Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini. W imię Cenariusa! Natychmiast. W imię Eluny. Niech tak będzie. Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. W imię Eluny. Natychmiast. W imię Eluny. Niech tak będzie. Anudora! Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. W imię Eluny. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. W imię Eluny. Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. W imię Eluny. Za Kalimdor. Niech się stanie wola bogini. Niech tak będzie. Słucham.
Luna Dore, kapłanko, jesteśmy na twoje rozkazy.
Natychmiast. W imię Cenariusa!
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Plugawi ludzie, nie umkniecie przed gniewem bogini. Niech się stanie wola bogini. Ludzie z pewnością nie pałają miłością do nieumarłych. Ale nie wiem, czy można im ufać. Anudora!
Za Kalimdor. Anudora. Za Kalimdor. Enduliretat. W imię Cenariusa. W imię Cenariusa. Za Kalimdor. W imię Eluny.
Brak miejsca w ekwipunku.
Niech tak będzie.
Brak miejsca w ekwipunku.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Natychmiast. Zdaje się, że ci orkowie strzegą jakiegoś magicznego skarbu. Hmm, mógłby okazać się przydatny. Niech tak będzie. Asher Toraman.
Na twój znak.
Słucham głosu Eluny. Imię Eluny. Niech się stanie wola bogini. Natychmiast.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman.
Elunedore, kapłanko, strzeż się. Strażnicy zagłady mają pod swymi rozkazami cienie, które widzą nas nawet gdy wtapiamy się w ciemność. Lepiej ich unikać.
Natychmiast. Niech się stanie wola bogini. Enduliretat. Bogini wzywa.
Sądziłaś, że zdołasz się przed nami ukryć, nocna elfko?
Twój ruch. Wskaż drogę.
Asher Toraman. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Czekam.
Anudora! Anudora! Słucham głosu Eluny. W imię Eluny. Słucham głosu Eluny. W imię Cenariusa! Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech tak będzie. Bogini wzywa. W imię Eluny.
Twoje cienie nie ukryją cię przed naszym wzrokiem.
Asher Toraman. Natychmiast. Niech tak będzie. Asher Toraman. Słucham głosu Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Enduliretat.
Zasadzka! Uciekajcie! Przegrupujemy się na polanie przed nami!
Niech się stanie wola bogini. Natychmiast. W imię Eluny. Za Kalimdor. W imię Cenariusa. Anudora. Enduliretat. Niech tak będzie. Za Kalimdor. Bogini wzywa. Niech tak będzie. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Fanwdat Belore.
Ishnuala, siostry, to ja, Tyrande. W imię Eluny. Niech się stanie wola bogini.
Wskaż drogę.
Asher Toraman. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Asher Toraman.
Zajmuję pozycję.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Co cię trapi?
Bogini wzywa.
Przysięgłam dopełnić zemsty.
Słucham głosu Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman. Bogini wzywa. Te porzucone balisty pomogą mi przebić się przez umocnienia nieumarłych. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Słucham głosu Eluny. Asher Toraman. Bogini wzywa.
Tylko szybko.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Twój ruch.
Słucham głosu Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman. Bogini wzywa. Natychmiast. Słucham głosu Eluny. Słucham głosu Eluny. Niech tak będzie. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Muszę dotrzeć do rzeki przed świtem. W ciągu dnia nie zdołam się ukryć. Asher Toraman.
Bogini wzywa. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Niech się stanie wola bogini. Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Anudora! Asher Toraman. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Słucham głosu Eluny. Asher Toraman. Bogini wzywa. Wstaje świt. Nie mogę już korzystać z osłaniającej mnie mocy Eluny. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Asher Toraman. Bogini wzywa. Słucham głosu Eluny. Enduliretat. Asher Toraman.
Na twój znak.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Bogini wzywa. W imię Cenariusa! Słucham głosu Eluny. Za Kalimdor. Słucham głosu Eluny. Asher Toraman. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? Bogini wzywa. Asher Toraman. Za Kalimdor.
Anudora! Enduliretat. Słucham głosu Eluny. W imię Cenariusa! Anudora! Za Kalimdor! Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy? W imię Cenariusa! Enduliretat. Anudora! Za Kalimdor! Bogini wzywa. Enduliretat. Słucham głosu Eluny. W imię Eluny.
Tyrande, żyjesz. Chwała niech będzie Elunie. Nieumarli zjawili się znikąd i zaatakowali naszą osadę.
Ishnudaldie, Shandris. Mamy większy problem. Nieumarli są tu na rozkazy naszych dawnych wrogów, Płonącego Legionu. Widzę tylko jedną możliwość na to, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse na zwycięstwo. Musimy wybudzić druidów.